Nie, jak się zanurzy, to papier będzie suchy.
Zobaczcie. Poczekaj, mogę jeszcze raz, ja Kasper, odsuń się troszeczkę. Zobaczcie, są dwa pojemniki. Jeden jest z dziurką, gdzie może powietrze dojść, a drugi nie. Mam i zamoczę obydwa w wodzie. Jest, zobacz, jest suchy papier tu i tu.
No.
No to zobaczymy, czary mary teraz. Czekaj, profesorka, bo ten kawałek akurat mi tu do szczęścia nie jest potrzebny.
Hokus pokus.
To zobacz tutaj, no właśnie. Zobacz, co się stało z tym, a co się stało z tym.
Tutaj suchy, a tu mokry.
No zobacz, i co? No.
Bo jest dziurka, przez którą powietrze
No, no, no dalej.
mokry.
Tam, gdzie była dziurka, powietrze wypchnęło właśnie, doszła tam woda. Tam, gdzie jest zamknięte, nie było dostępu powietrza, to woda nie mogła dojść i jest wszystko w dalszym ciągu suche. Czyli zobaczcie, wyporność statku. Jak statek jest lekko dziurawy, to wszystko w środku będzie tonęło. A gdy jest wszystko szczelnie zamknięte, to unosi się na wodzie i się nic z tym nie powinno stać. Następne doświadczenie, Kasper, cisza, uważajcie.
Polega na tym, jak się dmuchnie.
Ale poczekaj, poczekaj. Mikołaj jest bardzo wcześnie grzeczny.
Nogi.
A koleżeński straszny. Proszę.
Mój projekt polega na tym, jak dmuchnę przez tą słomkę, to ciśnienie się wzrasta, a kulka lata w powietrzu.
Nie, unosi się. Spokojnie, Zofia, no.
No, unosi się.
Ojej, aż za mocno! Proszę delikatnie. Daj tą kulkę. Kasperek jeszcze raz dmuchnij, ale nie tak mocno, delikatnie. Śmiało. Widzicie, jak się unosi? Porusza, właśnie wprowadza w ruch to. Dobrze, następne doświadczenie. Najgrzeczniejsze dzieci będą mogły potem doświadczenie też sami zrobić to. Ale najgrzeczniejsze, które będą siedziały grzecznie mieli Kacper na zobaczcie, nadmuchuje powietrze, balon.
To odpadacie. <laughs> Żartuję.
Następnie nic nie mów. Kacper, poczekaj. Umieszcza na płytce i z takim uszkiem. O. Oj, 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 przepraszam, pani część.
Masz to się uda.
A zobaczcie, jest? Dobrze. A zobaczcie, jest balonik na tym? Nie ma powietrza. O, ale teraz odbezpiecza. Co robi? Co się stało? No wędrowało, no właśnie. Ja mam wszystko wędrowało.
Dawid zasłania.
Dobrze. Uwaga, następne doświadczenie ma Kuba.
Kuba ma tak, do słoiczek, do słoiczka włożył papier, a na papier położył igłę. I co się stanie, jak myślicie?
Papier będzie na wodzie.
No, a igła utonie, tak?
Nie, igła będzie na tym papierze.
No to zobaczymy. Zobaczymy.
Papier utonie.
Albo przeleci na dół. Papier się rozleci.
Papier utonie, a igła będzie latać w powietrzu.
Tosia?
Jak na razie igła utrzymuje się na papierze, który jest na powierzchni wody.
Ta igła zrobi dziurę.
Czemu igła ma zrobić dziurę w papierze?
Zobaczycie za chwileczkę.
Trzecia klasa, usiądźcie, bo dzieci na...
Z tyłu nie widzą.
Ja prosiłam o to.
Zaraz zobaczycie. Samuel? Samuel, bawisz się?
Papier będzie opadać, a igła zostanie na powierzchni.
No.
Słabo.
Jeszcze nie idzie?
Nie chcę tonąć.
To może zostawmy, zobaczymy.
No. To zostawimy to tutaj, niech się dzieje.
Nie ruszamy, bo to doświadczenie, które pewnie musi chwilę potrwać.
Ola chwilę tak. A teraz Ola. Nina. No.
Proszę cichutko.
Ola, powiedz,
Ostatnie doświadczenie.
To doświadczenie
Nie, nie, proszę bardzo, trzecia klasa to właśnie na tył, z tyłu na dywan.
Samuel.
Nie, nie możemy, nie zrobimy. Proszę się. A ty ci, co, że jeszcze Emila tu siedzi, nie musisz że konie siedzieć?
Nagle się zrobiłeś taki troskliwy brat.
Od razu.
To doświadczenie polega na tym, że ciepłe powietrze ze świeczek unosi się.
I widzicie, porusza się co? Wprowadza w ruch tego ślimaka. Widzicie, jak się rusza? A weźmiesz teraz precz, weźmiemy. Chwilę. Zostaw Ola. Widzicie? Rusza się?
Nie.
A weźmiemy teraz.
Tak.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Widzicie, wprowadza w ruch. Jest? Czyli wprowadza w ruch, zobaczcie, ciepłe powietrze wprowadza właśnie ruch różne przedmioty, tak? Dobrze. Dzięki.
Super. Hej, ale nie szturchajcie tym stołem.
Dobra. Dobrze, Ola ten zgasi. A u Kuby już jeszcze potrwa jeszcze chwilę. No to właśnie powinna, to jest cała ciekawość, że to teraz ja, pani Jola, proszę się odsunąć. Wszyscy do tyłu. Do tyłu. Ja to doświadczenie Kubusiu, czekaj, no, wezmę to.